Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam! Witam serdecznie o poranku. Trump znów zaskakuje, a rynek reaguje. O tym sobie będziemy dzisiaj mówić, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i w szczególności dziękuję za wszystkie kciuki w górę. A przypominam, że w tle jest informacja dotycząca moich wyników inwestycyjnych oraz wyników moich kolegów w 2024 roku w ramach usługi Asset Management, czyli zarządzania portfelem w niezależnym domu maklerskim SA. A jeżeli chcesz dołączyć do tych kapitałów, którymi zarządzam w ramach usługi Asset Management, to w tle jest lista miast, gdzie wkrótce będziemy spotykać się z inwestorami. Więc jeżeli jesteś z Warszawy, z Rzeszowa, z Lublina, z Białegostoku, z Olsztyna, z Wrocławia, z Opola, z Krakowa, z Rzeszowa, z Kielc, z Łodzi, to zachęcam do kontaktu, by umówić właśnie termin indywidualnego spotkania. A teraz zaczynamy. Trump znów zaskakuje, a rynek reaguje. Wydarzeniem nocy powinna być decyzja Banku Japonii w sprawie stóp procentowych, jednak słowa Donalda Trumpa okazały się być ważniejsze, o czym będzie za chwilę. Jednak Bank Japonii to jest też temat, który teraz rozgrzewa inwestorów i widzimy tutaj, że stopy procentowe zostały podniesione o 25 punktów bazowych, tak jak chciał konsensus rynkowy. No i stopy procentowe są na poziomach najwyższych od 15 ponad lat, co sygnalizuje, że jesteśmy cały czas na ścieżce podwyżek stóp procentowych, a widzimy tutaj na kolejnym wykresie, że do końca tego roku rynek zakłada, że mogą być jeszcze kolejne dwie podwyżki o 10 punktów bazowych, czyli w rynku dyskontujemy kolejne 20 ponad już punktów bazowych następnych podwyżek, z czego następna ma być dopiero na początku drugiej połowy tego roku. Jak reaguje rynek jena japońskiego? Wygląda na to, że te decyzje są już zdyskontowane, są już w cenach i ani dolar jen, ani euro jen nie pokazują jakiejś większej podwyższonej zmienności i pewnie jest to rozczarowanie dla tych wszystkich, którzy liczyli na to, że taka decyzja doprowadzi do gwałtownego umocnienia jena japońskiego. Widzimy, że te informacje są już ewidentnie w cenach. No i te decyzje doprowadziły do tego, że testujemy na naszych oczach górne ograniczenie półrocznego horyzontu cenowego na indeksie Nikkei. Zobaczymy, czy rynek sobie poradzi i przejdzie przez te poziomy. Żeby tak było, myślę, że potrzeba właśnie raczej osłabienia jena japońskiego niż żeby było umocnienie. Natomiast Trump znów zaskakuje, a rynek reaguje.
Mamy kolejny wywiad Donalda Trumpa w telewizji Fox News i okazuje się, że Donald Trump powiedział, że wolałby nie nakładać ceł na Chiny. Drodzy Państwo, to jest coś bardzo interesującego. Rynek się tego nie spodziewał, więc został zaskoczony. Donald Trump znów rynek zaskoczył, a rynek oczywiście musi reagować. No i co się dzieje? Mamy wyraźne wzrosty indeksów giełdowych w Chinach. Mamy wyraźne osłabienie amerykańskiego dolara i testujemy maksima całej fali wzrostowej, która od 2 tygodni ma miejsce. Przypominam, dzisiaj mamy sesję, która utworzy świecę w ujęciu tygodniowym i jeżeli te poziomy zostaną utrzymane, no to wydźwięk świecy tygodniowej będzie wyraźnie prowzrostowy, jednak żeby sygnały były jeszcze mocniejsze, to trzeba wybić się górą nad górną krawędź tego 3-miesięcznego kanału spadkowego, który widać tutaj na wykresie, a to by oznaczało, że potrzeba wyjścia nad poziom 1,05. I gdyby tak się stało, to spodziewam się, że wtedy doszłoby do panicznej ucieczki krótkich pozycji, czyli długich w amerykańskiej walucie, a to jest teraz jeden z ważniejszych trade'ów na rynku, więc jest bardzo dużo kapitału zaparkowanego w amerykańskim dolarze, który powinien uciekać w sytuacji, kiedy rynek przekroczyłby barierę 1,05. Natomiast wzrosty już teraz euro-dolara to jest czynnik, który bardzo mocno sprzyja rynkom wschodzącym, bardzo sprzyja kontynuacji tych tendencji, które od kilku dni obserwujemy na rynkach finansowych. Po części jest to też związane z tym, że słowa Donalda Trumpa, który znowu zaskoczył, powoduje, że rynek reaguje na amerykańskich obligacjach, które spadają na rentownościach. Jednak w tym wypadku potrzeba zejścia poniżej 4,60, żeby wzmocnienie tych sygnałów miało miejsce i żeby przełożyło się to na dalsze zwiększenie szansy na kolejne obniżki stóp procentowych. Na chwilę obecną rynek zakłada, że cięcie stóp procentowych może być w czerwcu w tym roku, a do końca cyklu mamy w rynku już 44 punkty bazowe obniżek stóp procentowych, więc po wczorajszym dniu przesunęło się około 4-5 punktów bazowych na korzyść gołębi. I te dzisiejsze słowa Donalda Trumpa, który znów zaskakuje, są odczytane bardziej optymistycznie. Analogicznie w porównaniu strefa euro w przyszłym tygodniu ma być obniżka stóp procentowych i do końca i w każdym kolejnym kwartale ma być jeszcze jedna obniżka stóp procentowych, łącznie 4. To jest coś, co rynek dyskontuje. Z dzisiejszych danych mamy wskaźniki PMI. PMI to są dane najświeższe za styczeń. Będziemy je porównywać między Stanami Zjednoczonymi a strefą euro oraz poszczególnymi państwami. Zobaczymy, czy te wskaźniki pokażą nam, że na początku tego roku coś się nowego dzieje, jakiś nowy trend w europejskiej i amerykańskiej gospodarce. Natomiast wydarzeniem wczorajszego dnia były nowe maksima wszechczasów, łącznie z zamknięciem indeksu Standard & Poor's nad poziomem 6100 punktów. Nigdy jeszcze się to nie wydarzyło. Rynek zdradza ochotę na dalsze wzrosty i to pomimo tego, że mamy przed sobą Fed, ale tego typu zachowanie moim zdaniem jest dowodem siły popytu na ryzyko i sprzyja kontynuacji wzrostów. Mamy ewidentne wyciskanie krótkich pozycji, bo część spekulantów grało nad podwójny szczyt, natomiast to się nie dzieje, więc ruch w kierunku poziomu 6250, 6300 jest jak najbardziej prawdopodobny już nawet w perspektywie najbliższej. Mamy cały czas relatywnie słabsze zachowanie Nasdaqa, tutaj trzeba mocniejszych spadków rentowności, żeby coś tutaj się więcej wydarzyło. Natomiast widzimy, że zarządzający aktywami raczej zmniejszają swoje zaangażowanie w amerykańskie akcje niż je zwiększają, a to też dowodzi, że jest sporo nowego, ciekawego kapitału, który mógłby wydźwignąć indeksy giełdowe w górę. No po prostu widzimy, że nastroje na giełdzie cały czas są duże, a dominuje nastrój strachu, obaw i to jest moim zdaniem jedno z najlepszych paliw do kontynuacji wzrostów. Natomiast najciekawiej moim zdaniem z dużych indeksów jest na DAX-ie. Mamy kontynuację wspaniałej hossy, ale uwaga, ponieważ teraz testujemy górne ograniczenie półrocznego kanału wzrostowego, więc rejon 21 500 to jest miejsce, gdzie należy bardzo wzmóc czujność, ponieważ tutaj może dojść do zatrzymania tej tendencji, którą obserwujemy na rynku. Będziemy bardzo wyczuleni na to, co się dzieje, natomiast myślę, że DAX imponuje swoją siłą i jest to efekt przede wszystkim zachowania euro-dolara i oczekiwań, że głównym beneficjentem wydarzeń w 2025 roku jednak będzie europejska gospodarka. No i myślę, że powinniśmy się cieszyć, bo to jest też dobry zwiastun tego, co się wydarzy na warszawskim parkiecie. Na razie widać słabość średnich spółek w Niemczech. Potrzeba tutaj przejścia poziomu 26 300, żeby się klimat jeszcze bardziej ożywił. Natomiast Trump, który znów zaskakuje, powoduje, że rynek złota reaguje i mamy nowe maksima w tendencji wzrostowej, która od kilku tygodni ma miejsce. To już chyba nie ma żadnych wątpliwości, że szykujemy się do ataku na maksima wszechczasów, rejon 2800 dolarów. Jeżeli będziemy świadkami dalszych spadków rentowności, jeżeli amerykański dolar będzie się osłabiał, to będzie to wyśmienite środowisko ku temu, żeby dalej cena złota rosła, żeby tworzyła nowe maksima wszechczasów i żeby kontynuowała ruch do góry w kierunku 3000 dolarów za złotem, srebro oraz inne metale szlachetne. Na fali słów Donalda Trumpa, który znów zaskakuje, reaguje rynek miedzi, gdzie mamy też wyraźne wzrosty. Sytuacja techniczna pokazuje, że przejście poziomu 9300 punktów powinno uruchomić dodatkowy ekstra popyt, który będzie pchał już rynek w kierunku 10 tysięcy dolarów, ale te dzisiejsze słowa są bardzo pozytywnie odbierane, ale teraz trzeba doprowadzić do przebicia ważnych poziomów na zamknięciu świecy nie tylko dziennej, ale tygodniowej i klimat jeszcze bardziej się ociepli na rynku miedzi. Natomiast mamy coraz wyraźniejsze spadki na ropie naftowej i to jest zbieżne z tym, co w ostatnim czasie to, co zakładaliśmy, że surowce powinny być kupowane z wyjątkiem ropy naftowej i gazu, gdzie jest potencjał raczej na łamanie długoterminowych wsparć niż do przełamywanie oporów. No i oczywiście reaguje także rynek Bitcoina, gdzie jesteśmy w okolicach 105 tysięcy dolarów. Wczoraj pojawiły się informacje dotyczące tworzenia specjalnych nowych komitetów, które mają doprowadzić w ostateczności do jeszcze większego awansu kryptowalut, a zwłaszcza bitcoina, do grona tradycyjnych aktywów. I tutaj jest timeline, czyli oś czasu tego, co się może wkrótce wydarzyć na kryptowalutach. No i widzimy, drodzy Państwo, że idziemy w kierunku legislacji, która będzie pomagała stablecoinom. Będziemy prawdopodobnie w marcu mieć Ether, który będzie też awansowany do grona tych najbardziej ważnych kryptowalut. No i drodzy Państwo, co jest moim zdaniem najciekawsze, rynek tutaj spodziewa się, że w pierwszym kwartale w tym roku, czyli jeszcze przez 2 miesiące, pojawi się informacja dotycząca tego, że Stany Zjednoczone utworzą jednak strategiczne rezerwy bitcoina. Jest to coś, na co myślę, że rynek czeka i jeżeli dostanie taką informację, zareaguje niezwykle pozytywnie, bo to będzie oznaczało jeszcze większy awans bitcoina, jeszcze większy napływ kolejnego świeżego kapitału, ale przede wszystkim też prawdopodobnie utrwali pozycję bitcoina, doprowadzi do tego, że zaczną powstawać dodatkowe, że zacznie powstawać dodatkowy popyt nie tylko ze Stanów Zjednoczonych, ale prawdopodobnie także z innych państw na świecie. Dlatego też nie dziwmy się, że u bookmacherów szanse na to, że powstaną narodowe rezerwy bitcoina w Stanach Zjednoczonych w tym roku, wzrosły dynamicznie do poziomu prawie 70%, dokładnie 68% po wczorajszej sesji. Takie jest prawdopodobieństwo, że takie zjawisko będzie miało miejsce w tym roku. I na koniec polskie aktywa, na których też się bardzo wiele dzieje. Dlaczego? Ponieważ euro-złoty przebił poziom 4,24. To jest efekt też zachowania euro-dolara, drodzy Państwo. To na naszych oczach rynek pokazuje, że to euro-dolar cały czas kreuje tendencję na polskim złotym, a nie jakiś inny lokalny czynnik. Teraz najważniejsze jest to, żeby dowieść Wybicie na wykres tygodniowy, w przyszłym tygodniu na miesięczny. Jeżeli zostaną dowiezione te wybicia poniżej średniej 200-sesyjnej na wykresie miesięcznym, no to w takiej sytuacji oczywiście powstaną wielkie, długoterminowe sygnały kupna polskiego złotego, które będą zapowiadały ruch w kierunku następnych wsparć, które są mniej więcej co 5 figur na gładkich poziomach ustanowione, czyli poziom 4,20, 4,15, 4,10, 4,05, 4. Ale generalnie jest to bardzo pozytywna wiadomość, która sygnalizuje napływ świeżego zagranicznego kapitału, który szuka tutaj stopy zwrotu na aktywach krajowych. Więc dzisiaj zadaniem jest utrzymać rynek głęboko poniżej poziomu 4,24, żeby sygnały były jednoznaczne, że mamy wybicie z rocznej konsolidacji na euro-złotym i w takiej sytuacji myślę, że jest duże prawdopodobieństwo, że będziemy wkrótce łamać wsparcia także na parze dolar do złotego, a te są zlokalizowane na psychologicznym poziomie 4, a w takiej sytuacji wprawne oko zauważy podwójną formację podwójny szczyt, która będzie właśnie zapowiadała ruch w kierunku 3,80, ale prawdopodobnie jeszcze poziomów zlokalizowanych niżej. I ten globalny popyt na ryzyko widać także na warszawskim parkiecie, gdzie odwrócona formacja RGR powstała. Zatrzymaliśmy się na średniej 200-sesyjnej, mając na uwadze, że gładko pokonaliśmy tą średnią na subindeksach w Warszawie na WIG-u, na mWIG-u 40. Dlatego też moim zdaniem jest duża szansa, że będziemy też przechodzić przez ten poziom. Dzisiejsze zachowanie indeksu amerykańskiego dolara, samego euro-dolara, zachowanie giełdy w Chinach bardzo mocno sprzyja temu, żebyśmy już dzisiaj łamali ten opór w rejonie 2375, a przejście poziomu 2400 na zamknięciu dziennej świecy oraz tygodniowej byłoby zaproszeniem do tego, żebyśmy szybko zwiedzili rejony w okolicach 2600 punktów, co wynika z wielkości formacji odwrócony RGR, z której się wybiliśmy dokładnie wczoraj. Także, drodzy Państwo, wygląda to niezwykle apetycznie i ciekawie dla polskich aktywów, ponieważ widać, że jest to potwierdzane zachowaniem polskiego złotego oraz zachowaniem rynków światowych. Dzięki za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. No i przypominam, że w prawym górnym rogu jest specjalny link do materiału, który opisuje moje wyniki inwestycyjne w całym 2024 roku jako zarządzającego aktywami w Niezależnym Domu Maklerskim SA. A jeżeli jesteś zainteresowany dołączeniem do kapitałów, którymi zarządzam w ramach usługi zarządzania portfelem, czyli Asset Management, to zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości na adres e-mail, który jest podany na dole. A w tle jest też lista miast, gdzie wkrótce będziemy się spotykać z inwestorami na takie indywidualne spotkania.
A będzie to Warszawa, Rzeszów, Lublin, Białystok, Olsztyn, Katowice, Wrocław, Opole, Kraków, Rzeszów, Kielce, Łódź. Więc jeżeli jesteś z tych miast, to zachęcam do uzgodnienia momentu, terminu indywidualnego spotkania. Dzięki, trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. Jeszcze raz, cześć!